Uzależnicie się od tego deseru z mandarynkami. Opróżnijcie plastikową butelkę. Odetnijcie szyjkę plastikowej butelki. Weźcie kilka saszetek agaru agar. Włóżcie do rondla. Dodajcie cukier. Wlejcie mleko. Gotujcie krem, ciągle mieszając. Wlejcie trochę kremu do formy. Weźcie 5 mandarynek. Obierzcie mandarynki ze skórki. Wbijcie patyczek drewniany w mandarynkę. Włóżcie do formy. Wlejcie trochę kremu i włóżcie kolejną mandarynkę. Napełniajcie formę w ten sam sposób. Chłodźcie przez godzinę. Wlejcie wodę do foremki na lód. Zamrażajcie przez godzinę. Włóżcie kilka kostek lodu do filiżanki. Wlejcie mleko. Wsypcie kawę rozpuszczalną do kielicha blendera. Dodajcie cukier. Zagotujcie wodę w czajniku. Wlejcie wodę. Miksujcie, aż powstanie piana. Nałóżcie piankę kawową do filiżanki. Wyjmijcie patyczek drewniany. Wyjmijcie deser z plastikowej formy. Połóżcie na ruszcie piekarnika. Posiekajcie drobno gorzką czekoladę i włóżcie do rondla. Dodajcie cukier. Kakao. Agar agar. Wlejcie mleko. Gotujcie, ciągle mieszając. Polejcie roladę. Chłodźcie przez 30 minut. Orzeźwiająca rolada z mandarynkami jest idealna o każdej porze roku, a zwłaszcza na święta. Nie sposób oprzeć się temu deserowi o kuszącym aromacie.